Zadać pytanie Rafałowi Trzaskowskiemu, ale go nie ma. Drugi raz już go właściwie nie ma. Spytam więc drugiego sąsiada, pana posła Adriana Zandberga. Polityka mieszkaniowa w Warszawie. 60 mieszkań komunalnych oddaje prezydent stolicy Rafał Trzaskowski. 14 tysięcy budują deweloperzy, którzy potem wpłacają na kampanię Rafała Trzaskowskiego. Jak pan poseł to ocenia?
Polityka mieszkaniowa w Warszawie jest kompromitująca, ale równie kompromitująca była polityka mieszkaniowa poprzedniego rządu, który wprowadził dopłaty dla deweloperów i te dopłaty dla deweloperów rozgrzały rynek tak, że pchnęły ceny mieszkań w górę. A niestety dzisiaj błędy pańskiego środowiska politycznego kopiuje Platforma Obywatelska, która z uporem godnym lepszej sprawy próbuje przepchać kolejne dopłaty dla deweloperów, które spowodują jeszcze gorszą dostępność mieszkań dla młodego pokolenia. Z tym, drodzy Państwo, trzeba w końcu zerwać. Polska potrzebuje nie prezydenta z PiS-u, który będzie podpisywać kolejne dopłaty dla deweloperów i nie prezydenta z PO, który będzie podpisywać kolejne bonusy dla ludzi, którzy spekulują na nieruchomościach. Polska potrzebuje prezydenta, który zawetuje dopłaty dla banków i deweloperów.